Nieważne, byle już! Pistolet wziąłem i trach, trach!
Po raz piąty Muzeum Witolda Gombrowicza we Wsoli zaprosiło na Apetyt na Gombrowicza. Ta dwudniowa impreza przyciąga piosenkarzy, aktorów, znawców kultury, ale także zwykłych odwiedzających, którzy w otoczeniu wsolskiej przyrody chcą obcować ze sztuką.
Apetyt robimy po to, żeby sprawić ludziom przyjemność. I żeby była to przyjemność estetyczna, i żeby była to przyjemność artystyczna, a także czasem intelektualna. Apetyt jest piknikiem artystycznym, wobec tego łączy te dwie rzeczy w sobie. Jest autentycznym piknikiem, wszystkie zdarzenia, czy prawie wszystkie zdarzenia są plenerowe.
Pogoda podczas tegorocznego apetytu dopisała, a chętnych do wysłuchania inaugurującego apetyt koncertu Gaby Kulki nie brakowało.
Demony miłości nie mają szans w tej zabudowie odpornej na kłamstwa i niedomówienia i inne zabiegi konieczne zmian, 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 zmian. Być może okrutna, tak bardzo jak głupia, gdy nie wiem, co robię, wiem tylko, co czuję.
Gaba Kulka, pianistka, wokalistka, autorka tekstów, wielokrotnie nagradzana w konkursach muzycznych, przez rynek doceniona w 2009 roku po wydaniu płyty Hat Rabitt. Wtedy otrzymała Fryderyka w kategorii Wokalistka Roku. Nominowana również do Paszportu Polityki.
Zaproszenie do Wsoli Gaby Kulki nie było zatem przypadkowe.
Drodzy Państwo, Panie, Panowie, za chwilę zobaczycie numer jedyny w swoim rodzaju, prezentowany jak dotąd jedynie w dalekiej Argentynie. Uwaga! Osoby o słabych nerwach proszone są o zasłonięcie oczu. Prosimy również o zachowanie całkowitej ciszy potrzebnej artyście do koncentracji przed tym arcytrudnym numerem. Za chwilę przed Państwem wielki, wielki artysta wykona przed Państwem wielki artysta. Idziesz sam, idziesz sam, idziesz sam, idziesz sam.
Rozmowy z artystką trwały kilka miesięcy i zakończyły się sukcesem.
Jest jedno kryterium, które musi być spełnione, to dobry tekst. Jeśli zapraszamy Kogoś, kto śpiewa, to musi śpiewać dobre teksty albo uprawiać tak zwaną piosenkę aktorską czy autorską. I to jest takie kryterium. Słuchamy tego, co nasi stali sympatycy, nasi bywalcy by oczekiwali, to po pierwsze. Trochę wcale tego nie będę ukrywał, również zaspokajamy swoje marzenia przy tej okazji, bo o Gabie Kulce mówiliśmy już od 3 lat, wreszcie udało się zgrać terminy, no i inne tam techniczne rzeczy, o których nie będę mówił, udało się ją zaprosić.
Tak jaki zaraz będzie gwar, nikt nie oddycha przez ten czas.
Artystka udowodniła, że podczas koncertów ma świetny kontakt z publicznością i błyskawicznie potrafi spełnić jej oczekiwania.
Minęły już lata, gdy mogłam zawartość swej zbroi dzielić spokojnie, gdy ociecz zamyka się wokół czajnika, herbata stygnie na wojnie. Powiedz, po co wam straszyć małe dzieci ciągle taką samą mroczną.
Generalnie większość osób uważa, że to, co robią osoby zajmujące się rozrywką, to jest dostarczanie rozrywki innym, natomiast zapominają o tym, że żeby takie osoby jak ja miały jakąś tam radość ze swojego zawodu, to muszą dostarczać również rozrywki sobie. Więc ja jestem wielkim samolubem, jeśli chodzi o dobór mojego repertuaru. I mam też duży luksus w doborze repertuaru, że na razie uchodzi mi na sucho granie tego, na co mam ochotę. I z tej właśnie ochoty wynikają takie repertuarowe różne zakręty, które popełniam.
Podczas koncertu pojawiły się utwory z płyty Hat Rabitt,
Choć coś się tli, to w nocy i dni ciągle zimno mi, choć coś się tli, to w nocy i dni ciągle zimno mi, choć coś się tli, to w nocy i dni ciągle zimno, zimno, zimno mi. Pa, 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 ra, ra, pa, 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 ra, pa, ra, pa, pa, ra, ra, ra.
ale także covery. Gaba Kulka zgromadzonej publiczności zaprezentowała niektóre swoje inspiracje. Gaba w przeszłości współpracowała m.in. z Czesławem Mozilem, Andrzejem Smolikiem, Reni Jusis czy zespołami Dagadana oraz Dick for Dick.
To be the cream Oh, to be the cream. Oh, to be the cream. Oh, to be the cream.
To jest część jakiegoś procesu, który trwa i niektóre z tych projektów można by nazwać przypadkowymi, gdyby nie to, że te przypadki rozwinęły się w bardzo zamierzone i świadome procesy, i z których powstały płyty, które były nagrywane, później były miksowane, później były masterowane, także trudno jakby jest powiedzieć, że nagrałam płytę przez przypadek, no bo ta nieświadomość musiałaby trwać rok. Jakiś musiałby to być zaćmienie kompletne, żeby przez przypadek zrobić coś takiego jak płyta.
Każdy warkocz zwierzy księcia nosić chce. Nie strasz mnie, nie boję się. Znudziły mnie wasze wróżki, ośle skórki i kopciuszki. Mam już dość, składam miecz i zbroję. Ostatni raz, ostatni raz, ostatni raz, ostatni raz. Zrobię, co chcecie.
Gaba Kulka była pod wrażeniem Wsolskiego Muzeum i zapowiedziała, że chętnie tutaj wróci, nie tylko z kolejnym koncertem.
Jestem pod olbrzymim wrażeniem miejsca, w którym jesteśmy i mam nadzieję tu wrócić, bo niestety to jak to bywa, kiedy człowiek przyjeżdża i musi pracować, choćby praca była bardzo przyjemna, tak jak moja, to jednak traci trochę możliwości na przykład obejrzenia tutaj wszystkiego i jednak trzeba czasem przyjechać w cywilu i jak człowiek zwiedzić to miejsce.
Who has given you the right to say how much is enough? And if you claim to be bored, I am calling your bluff. And who has made you judge of what's been used and what is new? You claim the game that we played has grown old, but all that is old to you will be new to somebody. I will be new to somebody. Yes, I will be new to somebody. I will be new to somebody, but not
Jeszcze więcej atrakcji czekało na odwiedzających muzeum podczas drugiego dnia apetytu.
Staramy się też, żeby możliwie szeroko adresować repertuar pikniku, żeby było coś i dla młodszych, starszych i coś bardziej popularnego i trochę rzeczy wysublimowanych. Staramy się też, żeby w tym co roku był jakiś element literacki albo teatralny. I to też jest taki warunek, który kolejne apetyty na Gombrowicza mają spełniać.
O element teatralny zadbał Teatr A3, który we Wsoli zaprezentował spektakl Zmysły.
Wędrowny spektakl liryczny Zmysły to jest autorski program Teatru A3, który nawiązuje do komedii dell'arte, Teatru Woltera, o czym artyści opowiadali podczas wykładu w Muzeum Witolda Gombrowicza w Pałacu. Opowiadali o historii teatru, o tym, do czego nawiązuje i skąd się wziął pomysł na spektakl Zmysły.
Spektakl Zmysły, jak mówią jego twórcy, nie składa się wyłącznie ze stałych elementów. Ostateczny kształt spektaklu zależy m.in. od warunków scenicznych czy zaangażowania publiczności. Niebagatelne znaczenie ma także możliwość aktorskiej improwizacji.
Ja sobie wyobrażam, Boże ty mój, na rynku cały ruch, a na nim błyszczy.
Dobrze, jak ktoś coś umie zaśpiewać, dobrze, jak ktoś wie, jak się zachować i jak mówić. W takich warunkach trzeba w specjalny sposób mówić, żeby to nie, żeby było słyszalne i żeby nie było z tym problemu.
Dariusz Skibiński jest pomysłodawcą, założycielem i głównym twórcą Teatru A3. Pomysły na spektakle biorą się z aktorskich doświadczeń Skibińskiego w teatrze Cinema, z inspiracji twórczością Tadeusza Kantora, metody Stanisławskiego, malarstwa Nowosielskiego czy Boltańskiego.
A teraz specjalnie dla Państwa ręka stanie na rękach.
Publiczność chętnie brała udział w proponowanej przez aktorów zabawie.
Trzeba się trochę poweselić, trochę posybarycić i coś przeżyć, no a potem trzeba się z tego leczyć.
Komu było mało teatralnych wrażeń, mógł wziąć udział w multimedialnym wykładzie na temat historii i teorii teatru, który wygłosił również Dariusz Skibiński. Wiedza, którą ze słuchaczami podzielił się autor wykładu, jest trudna do odszukania w akademickich podręcznikach.
To są takie osobiste doświadczenia. 20 lat jeżdżenia po świecie, oglądania spektakli, grania w spektaklach i uczestniczenia w różnego rodzaju takich rzeczach, jakby też gdzieś tam pozwala człowiekowi już w takiej, że może parę historii opowiedzieć, może przybliżyć parę rzeczy, niekoniecznie popisywać się w arogancki sposób, ale powiedzieć, No po prostu to mi się podoba.
Dariusz Skibiński wykłady o historii teatru prowadzi na co dzień w Centrum Sztuki Współczesnej Zamek Ujazdowski w Warszawie. Występ Teatru A3 oraz wykład to nie jedyne teatralne akcenty tegorocznego apetytu. Komu starczyło odwagi, mógł wziąć udział w pojedynku na miny, który poprowadził znany radomski satyryk Michał Budzisz.
Wygląda, czy nie ma ukrytej kamery. Ale kamerę mamy ukrytą. Widzi pani? Uśmiechnąć się proszę. No, to jest piękna mina. Straszymy się nawzajem. No, pani mnie straszy. I nie ma braw. Miny to życie. My robimy miny na ulicy nawet. Jak mężczyzna zobaczy ładną dziewczynę na ulicy, robi minę, prawda? I to takie miny robimy różne. To się składa na twarz dużo mięśni, ale też jeszcze takie życiowe odczucia. To jest to właściwie no, charakterystyka człowieka jest po twarzy. I widzimy te miny na każdym kroku. Jak za późno przyjdzie do nas emerytura, też jesteśmy zdziwieni, jesteśmy... No, na każdym kroku w życiu mamy miny różne.
Przed koncertem Gwiazdy Wieczoru, czyli zespołu Amok, chwilę oddechu i odpoczynku można było znaleźć przy szachownicy. Ponieważ Witold Gombrowicz grywał w szachy, dlatego organizatorzy Apetytu postanowili zorganizować pojedynek szachowy. Zaproszenie przyjął sędzia pierwszej klasy dr Arkadiusz Kądziela, a pojedynkowali się z nim m.in. instrumentaliści zespołu Amok. Niestety w tym wypadku nawet silna reprezentacja muzyków nie wystarczyła, by pokonać doktora Kądzielę. Muzycy dali za to popis swoich umiejętności na scenie.
Im więcej w życiu raf, tym więcej strzelam gaf. Kamyczku, ty mnie zbaw, ja proszę. Nie piję czarnych kaw, nie puszę się jak pafa. Sławę wielkich sław mam w nosie, ale od szkolnych ław miast bawić się w piw-paw, wtrącałam się do spraw nie swoich.
Zespół Amok tworzą trzy aktorki na co dzień występujące w Teatrze Współczesnym w Warszawie: Agnieszka Judycka, Monika Węgiel oraz Katarzyna Dąbrowska.
Gdy o siebie będziesz chciał się bić, możesz tu jak Rockefeller żyć.
Myśmy się poznały tak naprawdę 9 lat temu już w Akademii Teatralnej, na Wydziale Aktorskim w Warszawie. Nie byłyśmy wszystkie trzy na jednym roku. Agnieszka jest z rocznika wyżej, my z Moniką byliśmy rok niżej. A potem razem trafiłyśmy do Teatru Współczesnego w Warszawie i tam spotkałyśmy się w takim muzycznym spektaklu To idzie młodość. I Janusz Bogacki, który jest naszym kierownikiem muzycznym w tym zespole, był kierownikiem muzycznym tego spektaklu. I odkrył, że we trzy brzmimy Po prostu świetnie. <laughs> Mimo że każda z nas ma zupełnie inny głos.
W programie występu znalazły się przede wszystkim utwory z debiutanckiego albumu grupy zatytułowanego po prostu Amok.
My byśmy to nazwały po prostu piosenką z tekstem, a muzycznie to się gdzieś między bluesem, jazzem oscyluje. Zespół jest typowo jazzowym zespołem. To są muzycy sesyjni, muzycy, którzy grają też instrumentalne koncerty, także jest to wielka przyjemność z nimi grać te koncerty.
Od 2 lat głównym organizatorem Apetytu jest Muzeum Gombrowicza. Współorganizatorem jest Fundacja Wsola Pomost. Od samego początku w organizacji imprezy pomaga także Urząd Gminy w Jedlińsku.
I my tutaj dążyliśmy do tego, żeby to muzeum nie było taką instytucją zamkniętą, gdzie się wchodzi w kapciach, obejrzy się wystawę, opuszcza się pomieszczenia i praktycznie na tym się kończy. Tu chodzi o to, żeby to muzeum żyło i to muzeum żyje.
Organizatorzy już teraz zapraszają na przyszłoroczną 6. edycję Apetytu na Gombrowicza. A marzeniem niektórych ze współorganizatorów jest, by Apetyt nie był już tylko dwu, ale by była to trzydniowa impreza.